Dziękujemy za przybycie! Załapiecie się jeszcze na fajerwerki!
Chyba mamy warunkowe, chłopcy.
Elektro. Dlaczego wszystkich wypuszcza?
Pójdę do sterowni i sprawdzę, jak bardzo mamy przerąbane.
Dobra, a ja dołączę do zabawy. Czy ja czasem nie wsadziłem was za kratę osiem lat temu? Rany, ale jestem stary!
Tu centrala Sable. Proszę o meldunek z Bowery.
Rusza patrol opancerzony. Nie widać głównego celu.
Jak tak dalej pójdzie, niedługo wypełnię cały Riker z bandziorami. Znowu. Ej, słodkich snów. Yuri, widzę grupę zbiegłych więźniów, którzy zdobyli skądś całkiem niezłą broń.
Ostatnie, czego nam teraz trzeba, to strzelaniny na osiedlach mieszkalnych. Dałbyś radę ogarnąć to po cichu.
Po cichu może nie do końca, ale strzelaniny postaram się uniknąć. Chyba że mowa o strzelaniu siecią.
Niech będzie. Powodzenia.
Spider-Man tu jest!
Cyrku się urwał!
Weźcie się w garść! Wygrywa!
Nie wyjdziesz z tego cało! Zapłacisz za to! Wsparcie! Dopiero co zwiali z tratwy, a już im się tak śpieszy z powrotem.
Cofnąć się! Wierzy ci się do grobu? Mogę pomóc! Posiłki! Ej, panowie, w ten sposób nie zasłużycie sobie na warunkowe!
Spidermanie, dostałam doniesienie o strzałach.
Mogę to potwierdzić, ale na szczęście nie ma ofiar.
Spraw, żeby tak pozostało.
Wszyscy co do jednego we mnie celują, więc uwierz mi, mnie też na tym zależy. Ciągnijcie go na ziemię! To trochę przykre, że bandyci mają więcej przyjaciół ode mnie.
Spróbuj tego!
Przekonasz się na... Rzucam granat! Skąd on bierze ten chłam? O, ile bym dał, żeby chociaż raz do walki dołączył ktoś, kto chce pomóc mnie. Albo żeby chociaż mi nie chciał zaszkodzić. Prowadźcie go na ziemię! A ma!
Będzie bolało!
Granat leci!
Yuri, więźniowie z bronią już czekają zapakowani w sieć.
Dzięki. Nie dalibyśmy rady zatrzymać ich bez przypadkowych ofiar. Mam nadzieję, że mieszkańcy ci podziękują.
Moi drodzy, otrzymuję mnóstwo telefonów od wściekłych słuchaczy, którzy próbują się wydostać z Manhattanu. I choć rozumiem, co was do tego popycha, nie uważam tego za najlepsze rozwiązanie. Jestem w kontakcie z Narodowym Centrum Chorób, gdzie zapewniono mnie, że trwają prace nad antidotum. Ale żeby te starania przyniosły rezultaty, musimy zachować spokój. Oto dlaczego powinniśmy zostać na miejscu. Po pierwsze, musimy utrzymać zarazę w ryzach. Im bardziej rozprzestrzeni się choroba, im więcej ludzi się zarazi, tym bardziej skurczą się wszystkie zapasy. Otrzymałem zapewnienia z Albany, że konwoje z żywnością i lekami są już w drodze. Przepraszam, właśnie otrzymałem nowe informacje. No, to, to są chyba jakieś jaja. Wygląda na to, że konwoje, o których wspomniałem, zostały zaatakowane przez zbiegów z Rikers Island. Spider-Manie, to twoja wina! Byłeś tam i mówiąc najdelikatniej jak się da, zawaliłeś kwestię powstrzymania ich przed ucieczką. O ile sam im nie pomogłeś. Zawsze twierdzisz, że stoisz po naszej stronie. No więc wyobraź sobie, pajęczaku ty, że zawalasz każdą możliwą szansę, by tego dowieść!